Tam jest, no.
On zabrał pakę chyba.
Nie, nie, paka była bliżej.
Nie?
Nie. Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się,
Patka.
Ej!
Nice!
Kuba.
A, ciota. O kurwa. O, dobra, okej. Wsadzę ci.
Co tam sadzisz?
Zapomniałem.
Bo chyba nie masz aktualnie co wsadzać.
No, that's a lot of damage!
She's gonna do superhero landing. Wait for it. Superhero landing.
O Jezu! Kuba! Pierdolę cię kiedyś, nie?
How it feels to chew five gum. New five gum. Stimulate your senses.
Dobra, Kubuni, mam ulta. Dobra. Zapomnij, że to powiedziałem.
Z Express.
Ja już myślałem, czekaj, czy ty go zablokowałeś?
Kurwa, ten WW, jak mnie kurwa wystraszył.
Czy ty go zablokowałeś?
Tak.
Kuba, 3 sekundy, masz do kupienia czegoś.
Who's next?
Albo i nie.
Jest Kuba?
Nie. No ty
Hello there.
Ej, w sumie dobrze, że stałem na spawnie. Się instynktownie wyleczyłem. Szkoda, że to kurwa na ramię to kurwa na... Co? The fuck?
A więc to działa tak, okej, rozumiem.
Dobra.
Co? Co?
Nie wiem.
Co się stało?
Nie wiem. Przewróciłem, potknąłem się.
Ja pierdolę.
Zostaw kurwo ten turet.
Fortunnie, ale nie zostawi.
What?
Czy ty zabiłeś kurwa ultem?
What?
Co jest kurwa?
Ale ja kurwa?
Co? The fuck?
I have the high ground!
O nie, to było zajebiste.
Albo nie?
Temu. Ty kurwa masz rozum i godność człowieka?
Nie mam.
No właśnie słyszę. Ja pierdolę ta Vayne.
Czy oni mają, czy oni mają, czy oni nie mają aktualnie? Okej, czy mogę składać sobie.
Vayne się o mnie właśnie zabiła.
Kubuś, nie! Gazi, zrób coś!
Co? Gdzie?
No pentą uciekł.
O, a, okej.
No.
Ej, w ogóle nie ogarniam, jak ja zrobiłem pentę. Nie wiem, co się odjebało.
Naksułeś.
Spierdalaj.
Dlatego Pikacz krzyczał, żebyś mu zabrał.
A, O to ci chodziło.
Ja pierdolę. A ty jesteś przyjebany.
So I saved the day. Don't make a big deal about it.
Hey, you. You're finally awake.
Jakiś większy sens. Tylko jedną, jedną.
Kuba, nagrywasz to?
Zawsze tam, gdzie ty.
Śpiewający Pikacz, patrz, jaką masz okazję.
Jeszcze łazienka.
Dobra, mam 3 AP.
O kurwa! O nie, co ja zrobiłem?
O nie, coś ty zrobił. Jestem w dupie.
Kurwa, idę, ja pierdolę.
Weź poprzeszkadzaj.
One enemy remaining.
Wow.
Last player standing.
O chuj, chyba nie zdążysz.
Będziesz miał czas, zdążysz.
Szybko, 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 szybko. Dobrze! Ja pierdolę, Daniel! Nie wierzę w ciebie po prostu.
Ja pierdolę, a ten tepek. Za mocno się wycofałem do tyłu.
Takie, a poradzi sobie chłopak, ja idę na B.
Nice.
A już miał kurwa czakramy.
O, Set jest głodny. Masz? Masz? Daj.
Co to było?
Nie wiem, chyba ci.
On nie splantowany, nie?
Nie.
No, nie, nie zdążyłem.
Portal closed.
Bierz plantę i na tego, na A.
30 seconds left.
Ja pierdolę.
I'm back.
Dobra, let's go.
No to masz środek, nie? I... Nie, nieważne. Gina nie ma. Dobra, jest. Ari, dziwki nie ma. Dziwka, dziwka, może się gdzieś puszczać. O, dobra, spuściła się na mnie.
Chuj.
Decoy. Decoy.
Nie zdążysz.
Surprise, motherfucker!
Hello!
Kiedy pies mówi, to byś siadł.
Co? Czy tylko ja to słyszałam?
Nie, ja też to słyszałam.
Takie, nie.
Ja słyszałam jakiegoś zwierzaczka chyba. Czy nie wiem, tak mi się wydawało.
Michał, czy ty walisz konia? Aha, okej.
Bardziej brzmi, jakby koń walił jego, ale...
Przypominam Michał Walony.
No kurwa, sorry.
O kurwa.
10 seconds left.
Ja.
Nogą jedną byłem, kurwa, i mnie zajebało.
One of my cameras is broken.
Ej, czy wy też to widzicie, co ja widzę? Wokół mnie latają rzeczy?
No.
Ty, co jest,
Co jest?
Nie mogę nic podnosić. Wy to podnoście, ja tego nie chcę.
Co jest, kurwa?
Podnieście to proszę.
Gdzie możemy?
Bo ja to podnoszę i upuszczam cały czas.
Masz wandala, Krzysztof.
O kurwa.
Dzięki.
Ja pierdolę, nienawidzę cię, Grzesiek, chuj ci w dupę, nie? Ja pierdolę, kurwa.
O, jak siadło.
Lo, co?
Ja pierdolę, co jest kurwa.
If you're not a good shot today, don't worry. There are other ways to be useful.
Dobra, pierdolę, kupuję Aresa i
Zrób mi gałe.
Co?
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 Nie, słucham tego, co mówi ten. Sowa.
<laughs> I takie pierdolę, biorę Aresa i nagle zrób mi gałe.
Może ci kupi.
Let us hunt.
Ładnie. Co jest? O nie. Co to kurwa było?
O, tu jest. Nie.
One enemy remaining.
Nice. Oj, gitara.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Nie!
No one beats my firepower. I got this.
Co jest? Co się stało, Kuba? Co ty zrobiłeś? Czy ty wyrzuciłeś operatora?
Pomyliłem klawisz! Nie! Kurwa!
O mój Boże, kurwa.
Chciałem graffiti wcisnąć, jak kurwa mi skliknąłem i wziąłem, wyrzuciłem operatora, nie zdążyłem podnieść.
Ja pierdolę. Ja.
Ready.
Brawo, Kubuś, brawo.
Dobrze. Co? No nie.
Pa, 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 pa.
No!
Dobra, ruszam tylko Ewa dalej.
A właśnie. Też właśnie nie chcę kupować sushi, bo ja się boję, że wiesz, tyle wydamy, a się okazuje, że naprawdę mi nic nie...
Co to kurwa jest?
What the fuck? Co?
Ej, co się... What the fuck? What the fuck?
Co jest?
Co jest?
Kurwa?
A czekaj, a jak wejdę, to to...
Ja Nie no, aż to nagrałam.
Co jest? The
Kurwa, znowu, nie no.
Dokładnie wiem, gdzie jesteście.
Aha, bo one są na górze, ja pierdolę, nie mogę.
Nie. Uciekaj, uciekaj.
What the fuck? Co? Co ta Jet? Co ta Jet?
Kurwa.
Pierdolę. Ale
Nie, kurwa.
To było ostre.
Grzesiu, ty kurwa cheatujesz. O co tu chodzi?
Ale bait. Ale bait.
O co tu kurwa poszło?
Jeszcze tylko jeden został.
No i drugi pewnie też był, chyba że poszedł sobie stamtąd. Nie, jest tam.
Nice.
Bruh. Gówno. Kurwa no. Ja pierdolę, bo mi akurat przeładowywałem, jak to we mnie wleciało.
To ptak! Co? Ej.
LOL.
Ptak ma... Co? Co jest kurwa? Co jest kurwa z tym ptakiem nie tak?
On zaczął latać, co jest?
Wstał.
Kurwa, what the fuck?
Aha.
Jestem w drodze. Co jest? Nowhere! Ojej, oj.